Od gości z drugiej grupy, którzy uczestniczyli w Barbarossie na samym jej początku, słyszeliśmy kiedyś historię o rzędach myśliwców zaparkowanych jak na pokaz, czekających tylko, by je zniszczyć, ale nigdy nie myśleliśmy, że sami będziemy tego świadkami. Wydawało się, że cztery miesiące wojny nie nauczyły Rosjan niczego. Jaki stały skrzydłem w skrzydło i nasze sto dziesiątki mogły strzelać do nich jak na ćwiczeniach, praktycznie bez żadnej osłony przeciwlotniczej wokół bazy. Pułk, z którego iszakami walczyliśmy, przynajmniej miał więcej rozsądku, bo rozlokował pojazdy wokół lotniska i zamaskował maszyny. Kiedy odlatywaliśmy, widok płonącej bazy dał mi słodką satysfakcję. Wydawało się, że żaden jak nie zagości w naszym sektorze w najbliższej przyszłości. Mieliśmy czas na jeszcze jeden lot przed południem. Wisieliśmy w powietrzu przez godzinę, ale nic ciekawego się nie stało. Być może bolszewicy wciąż lizali rany, niezdatni wysłać bombowce nad Kalinin bez eskorty. Wieczorem pogoda się zepsuła, na niebie zagościły niskie chmury, a i widoczność poszła w cholerę, nie wspominając o naprzemiennych opadach deszczu i śniegu. Niestety Ruscy nie przerwali ostrzału artyleryjskiego. Nasi mechanicy musieli pracować w wyjątkowo niewdzięcznych i niebezpiecznych warunkach. Rankiem widoczność się poprawiła, więc i nasz odpoczynek dobiegł końca. Myśliwce parami wylatywały na misję. Nad lotniskiem trwał ciągły ryk silników. Druga Luftflota skoncentrowała się na moskiewskich przedmieściach. Niektórym załogom udało się nawet przelecieć nad miastem. Nasz sztafel dostał rozkaz wsparcia ofensywy na północnej flance, gdzie formacje dziewiątej Armii kontynuowały natarcie na Torzhok. Witajcie w kolejnej misji. Tym razem z tego profilu będzie wynikać, że my mamy za zadanie eskortować nasze bombowce. W zasadzie nie tyle eskortować, co przylecieć na miejsce i oczyścić niebo, zanim one przylecą, czyli, że tak powiem, utorować drogę. Będziemy się musieli udać daleko w kierunku Torżoku, ale nie konkretnie, ponieważ będzie to jedna z wiosek przy rzece, e, na która broni dostępu do przeprawy rzecznej właśnie. My sobie tutaj klasycznie rozpędzamy się. E, wzlecimy sobie zaraz nad tym załomem drogi, wykonamy sobie zwrot.
I teraz, moi kochani, na zachód. Tak jak między te dwie rzeki. W zasadzie musimy złapać tą bardziej prowadzącą na północny zachód. Więc to będzie kierunek trzysta. Tak mniej więcej. I teraz powinniśmy lecieć kawał drogi. No i oczywiście w postprodukcji może troszeczkę przytnę te dłuższe przeloty. Chociaż jesteśmy w takim etapie kampanii, gdzie wszystko się może zdarzyć. To jest duża zaleta e, kampanii skryptowanych. Ponieważ w karierze, w trybie kariery, jak sobie się bawimy w ile szturmowiku, no to oczywiście może być różnie. Może być tak, że generator na naszej drodze rzuci nam jakieś jednostki przeciwnika, ale na dziewięćdziesiąt procent na ogół jest tak, że my po prostu dolatujemy na miejsce i tam mamy samoloty, jakieś oddziały wroga albo nie. Różnie to bywa. Natomiast w trybie e, kariery, znaczy przepraszam, kampanii skryptowanej, to jest o tyle fajne, że ci, którzy te kampanie projektują, mogą się troszeczkę inspirować jakimiś wydarzeniami, tudzież dziennikami, prawda, e, faktycznych asów przestworzy i oddawać to, z czym oni mieli do czynienia. Oczywiście ja tutaj mam ten komfort bycia pilotem wirtualnym, ponieważ em, prawdziwi piloci, oni mieli jeszcze całą masę stresu, przez którą nie mogli tak bardzo rozwinąć skrzydeł, haha. Ale nie, tak, tak po prawdzie to em, pilotowanie maszyny było o wiele bardziej stresogenne i nie mieli aż tylu zestrzeleń jak ja tutaj, tak? Ja mam tutaj już astronomiczne ilości w zaledwie dziesięć dni, bo kampania się nazywa dziesięć dni jesieni. Chociaż oczywiście Niemcy, jeżeli chodzi o drugą wojnę, to w powietrzu dominowali, wbrew temu, co kręciła propaganda ruska z ich własnymi quasi promowanymi asami. A my sobie przelećmy na terytorium działań. Zbliżamy się do miejsca i to chyba, co tam widzę po lewej stronie, Tak właśnie, dostaliśmy rozkaz patrolowania e, powietrza. No to co leci tam po lewej stronie, to są chyba nasze bombowce. Lecą w takim wielkim kluczu, właśnie żeby dywanowo zrzucić swoje bomby. To my powinniśmy się patrzeć na północ, e, czyli na naszą prawą stronę i wyglądać zagrożeń, ale ja nic tutaj nie widzę. Na wszelki wypadek, kochani, <clears throat> możemy wznieść się wyżej, ponieważ e, tam, gdzie lecą nasze bombowce, tam zapewne e, musi być jakaś artyleria przeciwlotnicza, więc nie chcemy przez przypadek oberwać. No i czekamy, czy może coś się wychynie e, za nieboskłonu, żeby naszych towarzyszy tutaj ugodzić. Różnie to bywa. Widzimy, lecą sobie w pięknym kluczu, już dałem sobie rozkazy, że się przygotować do zrzucenia bomb i to chyba jest ta mieścinka pod nami. Przyjrzymy się temu uważnie. No i oczywiście wyglądamy, czy gdzieś widać jakieś ruchy, jakieś jednostki. Okej, zrzucają bomby. No, widzicie, odezwały się arta, bomby luz. No. O, pięknie. No to z tej wioski niewiele zostało. <laughs> Ale to tyle, jeżeli chodzi o nasze bombowce. <clears throat> Rzucił ładunek. I teraz mogą wracać. A swoją drogą możemy oczywiście w Ile Szturmowiku też latać se bombowcami. I to takimi wielkimi hajnklami. Z jednej strony to jest całkiem fajne, ale z drugiej strony, powiem wam szczerze, trzeba się przygotować na to, że dziewięćdziesiąt procent misji to jest to. Startujemy bardzo mozolnie i powoli, lecimy z jakąś godzinę <laughs> w jedną stronę, zrzucamy ładunek i wracamy godzinę w drugą stronę. <laughs> Tak. No właśnie. E, to nie jest takie ekscytujące, jakby się zdawało. O wiele bardziej wizualne jest latanie oczywiście myśliwcem. A ja tutaj widzę, że nie rzucili się na nas e, żadni wrogowie, więc e, no cóż, nasze bombowce wracają do domu. Więc my chyba też będziemy wracać. I przeczuwam, że w tej misji zostaniemy napadnięci.
Albo może coś nad naszą bazą czeka, bo z odprawy się dowiedzieliśmy, że ruskie się tam nie garną do odpowiedzi, więc wcale bym się nie zdziwił, gdyby cała ich nawałnica pojawiła się nad naszą bazą, próbując ją zbombić w ramach odwetu, oko za oko, ząb za ząb. E, I my będziemy musieli się oczywiście w to nieelegancko wmieszać i im zepsuć, e, prawda, imprezkę. Tak też tak postąpmy i kochani, zobaczymy się nad bazą, aż tam wrócimy. Chyba że coś ciekawego się stanie. No wracamy sobie na spokojnie. Niedługo powinniśmy być nad naszym Migałowem, znaczy nad Kalininem, ale to jeszcze kawałek. Już pod, pod sobą mamy te rzeki odpowiednie. No ale cóż. Pozostaje nam nic innego jak lecieć i czekać. To przed nami nic nie widzę ciekawego. Jega, dra... E, Okej, myśliwce na trzeciej godzinie powiedział. Na trzeciej godzinie? To w tą stronę. Gdzie? Nie, no powinni, powinni nadlatywać stamtąd. Ale trzecia godzina jest po naszej prawej. Chyba że to jako punkt referencyjny kto inny brał. Tylko cholera wiem kto, tak? E... Hmm. A to dziwne. Jakie myśliwce? No są pod chmurami, może dlatego ich nie widzimy. Dobra, zejdźmy sobie powoli, bo ja naprawdę wysoko się wspiąłem na jakieś cztery tysiące metrów. No nic tutaj nie widzę, szczerze mówiąc. A pod sobą mamy już Kalinin, więc powinniśmy w zasadzie lądować. Eee, Okej. Ponownie, trzecia godzina powinna być gdzieś tutaj, no. Co jest grane? Hmm. Widzicie coś? Bo ja żadnych kropeczek. Szczególnie patrzę na tło i na chmurę. Hmm.
O, o ty cholero. O, tam są. Widzicie to? Pięć kontaktów nas ściga. Oto skubańcy. Dobra, robimy nawrót. Hej. Hejże, hejże. Ale nas podeszli, to... Ktoś, kto dawał nam ten kontakt, to musiał być... Hmm. Ktoś, kto dawał nam namiary, musiał patrzeć z innej perspektywy. Co to jest? Dobra, na czoło wylecimy. Może się uda tak jak Blazing Steps. Okej, coś z niego pociekło, ale to bardzo szybkie było wymiana. Natomiast wiedziałem, że to jest na pewno Ishak. Ishaki, kurde jego mać. Ha. Znaczy, ja się nie martwię, że to są Ishaki. Ja się martwię bardziej o moich y, towarzyszy, bo ja wiem, że oni dziwne rzeczy robią, zamiast się e, pętlić z nimi w walce e, energicznej, to robią dziwne wygibasy i dają sobie usiąść na, na plecy. Bo siedzieć mu na, na ogonie to nie jest problem, ale dać wsiąść sobie na ogon, a być B F M sto dziewięć, bitch please, tak? Dobra, tu jest jakiś nicpoń. Zobaczymy, zaraz się do niego uśmiechniemy. Dzień dobry. Zastałem Jolkę. <laughs> Dobranoc. Ojej. A taki ładny był. Sowiecki. Nie, wcale nie ładny. No w każdym razie. <clears throat> A by the way, fajnie się nimi lata. Żeby nie było, Ishakami się bardzo fajnie lata, tylko oczywiście są do dupy, jeżeli mamy kompetentnych przeciwników. Bo przeciwnik, jak ma rozum w głowie, to po prostu olewa sobie nas i leci do przodu. The end. Um, dobra, to my teraz powinniśmy komuś jeszcze tutaj wsiąść. O, tutaj jakiś Ishak siedzi na ogonie naszemu koledze. Spróbujmy jemu usiąść na ogonie. No nie, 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 chłopie, nie daj się zestrzelić. Kurde, nie takiemu dziadowi, tak? O, o, już widzę, że spada. No nie, żal P L, naprawdę. O, chyba że wyciągnie, bo to był jakiś korkociąg na razie widziałem. Kochany, no po prostu miałeś easy, easy, jak do ciebie strzela, pochylasz dziób, dajesz gaz, pełną dechę, nabierasz trochę energii, potem w górę z kolei i, i już. I on ci nic nie zrobi.
Najpierw sobie, bo możemy oczywiście spitalać Iszakowi w górę, e, ale najpierw powinniśmy nabrać energii trochę. Okej. O, on, on się jorgnął, że siedzimy mu na plecach, bo wystrzeliłem do niego seryjkę, żeby go trochę przestraszyć, żeby odgonić przed atakowaniem naszego towarzysza. Niestety za późno. Mam nadzieję, że tego befa nie, nie straciliśmy. Dobra, jeden zestrzelony, jeszcze cztery zostały, tak chyba. Okej, dziabnięte skrzydełko. Wiecie co? To jest największa bolączka B F-a, to jest to, że mamy działko tylko piętnastkę, bo gdybyśmy mieli tą dwudziestkę, a by the way, on ma tyle samo, e, tyle samo amunicji. I do jednego, i do drugiego mamy dwieście e, pestek. Więc oczywiście ta dwudziestka to przechodzi przez wszystko i robi z tego sieczkę niezłą. No ale... Oh well. I tutaj bardziej ja narzekam na to, że widzicie, to jest tak na dwoje babka wróżyła. Jednemu przy fasole jedną serię, rach ciach i rozwala się pół samolotu. Drugiemu, no właśnie. Poślemy kilka piguł i nic mu nie jest, tak? O, znowu go trafiło. To lewo, to prawo. Na razie nic z niego nie cieknie, to mnie martwi. Znowu go trafiliśmy. Kurde. To jest sytuacja jak te kilka patroli temu, co żeśmy się ścigali z takim jednym Nisponiem, też w Iszaku. Ale jakbyśmy mieli tą dwudziestkę, jakbyśmy mieli tą dwudziestkę, mówię wam. Mm. Dla przykładu, chyba dwa loty temu my żeśmy ścierali się z całą eskadrą Peszek, tych bombowców ruskich. I tam e, braliśmy na cel silniki tych samolotów, katując je e, naszymi działkami i naszymi karabinami. Założenie było takie, żeby rozwalić silniki, to wtedy zacznie spadać. Rozwalenie jednego gówno daje, bo jeszcze na drugim może uciągnąć. Redundancja, prawda? Znowu! Kurde! Ech, i powiem wam, że z tą piętnastką to możemy wpakować pół magazynka w osłonę silnika i może spaść, może zdechnąć, może lecieć dalej. Fuck it. Ale gdybyśmy mieli dwudziestkę, ja to testowałem wielokrotnie, dwudziestka przechodzi, ma na tyle siły kinetycznej, że przechodzi przez silnik, jakby był z papieru, przez blok silnika, nie zatrzymuje się na owiewce, znaczy tam obudowie i tak dalej, się rozgruchocze silnik i, i, i srój. Przepraszam, pocisk się rozgruchocze i koniec, tak? Nie.
Aż kurde. Dobra, muszę trochę wyprostować, bo przyciągam. Nie ma na niego dobrego strzału, muszę się bardziej zbliżyć, wypłaszczyć ten, tą trajektorię. Ale mam nadzieję, że może którzy, któryś z nasi, naszych kolegów się uśmiechną, bo ja tutaj siedzę na dupie temu kolesiowi już jakiś czas. Zmuszam go do manewrowania. Mógłby ktoś łaskawie przypomnieć się o swoim istnieniu, nie? I zrobić mu kuku. Ale jak widzicie, by the way, tak? Jeżeli jesteśmy w B F-ie, to on może sobie manewrować, ale my jeżeli wyciągniemy w ostatnim momencie w górę i złapiemy trochę energii, to nie ma bata, żeby on nam uciekł, nie ma bata, żeby nam usiadł na ogon. Więc ja bardzo boleję, kiedy widzę, że nasze B F-y dają się osaczyć temu, temu dziadostwu. Ale to jest, szczerze mówiąc, nawijka na A I. Taka prawda. A I nie jest tak bardzo zaawansowane, natomiast to dopiero wychodzi na przykład w multiku. A, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, no wreszcie ktoś się do niego uśmiechnął. No to jest trochę, trochę śmieszne. <laughs> Ale fakt faktem. Dobra, zaraz go powinniśmy trzepnąć. Ech. Trochę mnie to męczy. Ale spokojnie. On nam nie ucieknie. Dobra, możemy trochę zmienić podejście, bo faktycznie cały czas chciałbym go ustrzelić, żeby mieć po prostu ten spokój. Ale nic, dobra. Eee, wiecie co? Zbudujmy troszeczkę więcej energii. Lećmy wyżej. Zróbmy, zrobimy takie małe jojo. My teraz uderzymy z góry. Rozpędzimy się, skrócimy ten dystans. On się tak najmniej spodziewa. Przetnie. Spróbujemy mu przeciąć. Okej. Spróbuję manewrować. To nie robimy aż takiego... O! Żeby któryś z naszych kolegów się wreszcie do niego uśmiechnął. Bardzo dobrze, pięknie. No dobra, zaczął się fajczyć. I to mi się podoba. To mi się podoba, dziękuję bardzo. O, biedak wyskoczył. Do widzenia. No nic, możemy w takim razie e, lądować, podejść do lądowania. Tak jest. <coughs> Nasze obecne lotnisko jest przynajmniej bardzo łatwo widoczne z tej strony. To dobrze.
Okej, kochani. Więc e, standardowa taktyka. Musimy troszeczkę sobie obniżyć pułap, bo jesteśmy wysoko. I zrównać się ciutek. Okej, słyszę z komunikacji radiowej, że tam trwają jakieś lądowania i normalnie to by nas bardzo, bardzo... Mm, byśmy się trzymali procedur, tak? W sensie poczekali, aż zwolni się pas. Ale tu jest akurat o tyle fajnie, że ponieważ to jest airfield, to jest pole, to my mamy dużo miejsca, żeby lądować, nawet kiedy ktoś inny ląduje i po prostu się w niego nie wgramolić. Po prostu wylądujemy sobie obok, prawda? Na wąskim pasie to nie jest takie łatwe, chociaż da się, paradoksalnie, ale, ale lepiej nie. Dobra. E, poniżej trzystu możemy wpuścić właśnie podwozie. Jesteśmy gotowi. Dobra, nasz kolega już zjeżdża, bo tam właśnie ktoś lądował. Mamy jeszcze dużo w ogóle amunicji, więc mogliśmy się z tamtym kolesiem jeszcze trochę pobawić. Ale hmm, czasami aż mam, mam taki kurde, takie pragnienie, no kurde, mam już go na celowniku, mam jeszcze trochę, jeszcze trochę i powinienem mu sieknąć. I tak de facto żeśmy zrobili trzy czy cztery razy, tylko akurat no i mieliśmy niefarta, że nic żeśmy mu nie przetrącili. Oh well. No dobrze, odchodzimy bardzo, już nisko, jesteśmy w takich dość krytycznych prędkościach. Pociągnijmy. Oj, troszeczkę nierówno, ale nas wyprostowało. No dobrze. I w zasadzie, moi kochani, jesteśmy na ziemi, z powrotem na lotnisku. Możemy tutaj staksować na bok. No i to był kolejny ładny przelot. Jestem ciekaw, ile żeśmy zestrzelili. Na pewno jednego, na pewno jednego. Czy tego drugiego nam zaliczy? Zobaczymy. Um, no ja jestem ciekaw, czy ten pierwszy, któremu strzeliłem chyba w mordę, co się mu stało, bo zauważyłem, że dymek z niego wyskoczył. A Ishak to jest y, samolot z silnikiem radialnym, gwiazdowym. Więc on ma cały swój blok silnika z przodu i on jest otwarty, bo się dzięki temu chłodzi, prawda? No taki od razu silnik przy chwycie powietrza. To jest bardzo niebezpieczne dla żywotności silnika przy ostrzale dziobowym, takim czołowym. Więc jeżeli wpadł ten pocisk, ta piętnastka, po prostu w jakiś blok silnika, to mogliśmy go szczęśliwie zdjąć. Co by było ciekawe. No ale to zaraz sobie sprawdzimy. Aż się żeśmy sobie się zatrzymali. Pięknie. Schowajmy jeszcze klapeczkę.
Schludnie. Ojojoj. No dobra. Mm, i to było na tyle, moi kochani. Wygaszamy sobie silniczek. W ogóle fajny efekt, że on się czasami, o, lubi pokrztusić jeszcze. Przy tych nawet niskich obrotach. No, proszę, trzy zestrzelenia. Okej. Tutaj jakiś iszak został zestrzelony przez sto dziewięć, inne sto dziewięć. I tu jest niestety jeden z naszych B F-ów, ale mamy trzy zestrzelone iszaki na nasze konto. Czyli chyba wszystkie z tych trzech, szczególnie ten z tego trzeciego mogło też nam zaliczyć ze względu, że my żeśmy wysko-, wy-, wyrządzili mu najwięcej szkód. Hmm, więc ciekawe. No to łącznie byłoby ich pięć. Szkoda tylko, że nasi towarzysze nie zestrzelili nic, tylko jakieś tam inne skrzydło ich dopadło. No ale dobra, powiedzmy, że ich zajęli. No niestety straciliśmy jednego B F-a i to naszego przyjaciela z formacji. Oh well.